Cześć, dzisiaj witam z murów kolejnej rezydencji i więcej o tej rezydencji się dowiecie z lektorki, bo nie zamierzam tu spędzić dużo czasu. Popatrzcie, to nie wygląda zachęcająco. <laughs> A poza tym to tym bardziej. Na razie jesteśmy w piwnicach i z takich ciekawszych rzeczy to kolega znalazł tutaj godło w tym stanie. Jeszcze pojedyncze odłamki gdzieś są. I ja tutaj nie muszę uważać wzrostowo. Więc idziemy na górę chyba. Klatka schodowa, drzwi drewniane. Stan taki sobie. Tu mamy zamknięte drzwi. Tu trzeba latarkę będzie włączyć. Trzeba mega uważać w ogóle pod nogi. To wszystko tutaj chwieje. Tutaj Grzegorz mówi, że rozmawiał z miejscowymi i że tu były biura, nawet kino w pewnym momencie. Kurczę, może mogłam na szeroki kąt przełączyć. Tak, chyba tak zaraz zrobię. Tak, więc podobno było tu kino. Tu widać jakieś wyrwane kaloryfery. Za nimi były dekoracje. Wanna. No i kino, biura, tu u góry były mieszkania. Dalej jesteśmy w tej mieszkalnej części. A tutaj jakaś część wspólna musiała być. Tam są mieszkania. Tutaj boiler z gazetą. Podłoga jest taka, jaka jest. Stara gazeta. Pełno takich właśnie zakamarków, no jak to w starych domach. No. A tutaj... A to tu też musiało być koło łowieckie. Jak Polski Związek Łowiecki. Darz bór. Sufit wymiata. Do dzisiaj. Cudowny jest. Cudowna sala. Coś pięknego. Też warto zwrócić uwagę na wszystkie szczegóły architektoniczne, na kolorystykę, na ryzality. Super.
Tu jesteśmy przy głównym wejściu. Rzeczywiście na dzień dobry biuro. A no tak, my wchodziliśmy od piwnic, ale tu już nic nie ma. O, jaka współczesna łazienka. Dobra, no zobaczymy sobie tutaj jeszcze.
Kurwa, z łazienką, kurwa, na górze to jest przejebane.
No nie wygląda to dobrze. I mamy co? Instrukcja bezpieczeństwa pracy. Ale nie, no to tu musiały być mieszkania. Takie, no... Tu nic ciekawego nie będzie. Wspólne łazienki na piętrach. Znaczy fajnie mieszkać w pałacu. Jest jakieś Silent Hillowe pomieszczenie. No, to jest pomieszczenie nad tą salą balową. Mhm. No, to mieliśmy nad głowami. Średnio, ale ktoś tu jeszcze niedawno imprezował, jak widać. No nic, zobaczę jeszcze, czy coś tutaj jest godnego uwagi. No, w strychu tutaj nic nie ma. Tam ktoś krzesełko postawił. To lecę jeszcze parę sali chyba zrobić, ujęć, tak myślę.